Haha, mam to nagrane jak, jak ten, jak kopie szczekasz. Co tam psie?
Nie jestem psem.
Jak to nie? Za, zaszczekaj dla pana.
<laughs> The Binding of Angal, The Binding of Isaac, Amogus.
Wszystko się zgadza. Dobra, gramy w Isaaca. Tylko że Franek gra ogólnie drugi raz w życiu w tą grę. Żeby sobie jeszcze bonusowo utrudnić, to mogę podnosić tylko jeden item na piętro. <laughs> Zobaczymy, jak to pójdzie. Losujemy, losujemy na jakiego bossa idziemy, okej? Dobra, jedziemy.
Matka była łatwa.
Ta, matka była łatwa, ty kurwa.
Tymczasem szatan ostatnio.
Ja pierdolę, me mega Satan, mega Satan właśnie, Franek.
Poprzednim razem.
I... <laughs> Słuchaj mnie, Franek.
No.
Jeżeli chcesz mi ułatwić tego rana, zagraj Isaaciem, a jeżeli mnie nienawidzisz, to wybierz sobie inną postać, jaka ci się podoba. No luzik, ty, ty masz pigułę full health, ale idziemy cię bolcować zara, idziemy cię bolcować.
Czemu ten pierwszy poziom jest taki trudny?
Jak pierwszy poziom jest taki to... Chciałem powiedzieć, że kto pierwszy dostanie damage, ten jest cipą, ale wyprzedziłeś mnie.
Czemu damage, po prostu damage nie mamy.
Jaki damage? Dobra, bolcuj się, bolcuj się. Użyj ten, użyj itemka. Bolcuj się dalej. Let's go, dobra. Wychodzimy jak na razie. Nie no, ja tą Bethany to ja nie pamiętam, ja nią dawno nie grałem ogólnie, ale ja jej chyba nie lubię, no bo ona Soul Heartów nie może podnosić, nie? Przez co a musimy pójść na Mega Satana. Więc... <gasps> Dobra. Weź perukę. Tam to zostawimy na razie. Idź się bolcować. Ale, ale lucik. Dawaj jeszcze raz bolca. Dobra. Zaraz się załatwi. Zobaczymy, czy podniosę tamto. Zobaczymy, co z bossa wyleci. Ty, czy ty mi właśnie pół serducha odnowiłeś tym? Yo! O kurwa.
I tyle było po naszych pół serduszku, wiesz?
Kompletnie broken jest ten item. Dobra, Franek, na drugim... Nie, nie podnoś tego. Na drugim piętrze... Uff. Dobra, weź to. Dobra, czekaj, nie bierzemy tego. Ja oficjalnie wezmę sobie to. I teraz... Bolec. Dobra, właśnie na bolca. Raz.
Nie mo- ja nie mogę dostać ani jednego damage'a, nie? Ani, ani pojedynczego. Doktor Fetus! Nie! Nie! To nas zabije, nie? To nas zabije. Chcesz strzelać bombami zamiast autoataków?
Nie. Wiem jak to, wiem, jak to wygląda.
Czemu? Nie, to jest inne, to jest inne, to nie jest to. To jest normalnie, jakbyś posyłał...
Nie?
Patrz, to wygląda tak.
A.
No.
Czyli co, mam to brać? Mam to brać.
No nie wiem, a czujesz się na siłach?
No, <laughs> nie powie, powiedzmy.
Dobra, bierz dla kontentu tego fetusa. O kurde, nie on. Nie on, dobra, wal w niego. Wal w niego, wal w niego, bo on jest... Przejebany jest czasem ten boss. Jest! Dobrze! Mamy! Mamy to! O, o. No dobra, ja już... Chwila. Ale ja już podniosłem item.
Syptoil?
Nie, weź to. Albo? No dobra, nie wiem. No nie, no weź to, weź to. A pierdolę, co ty dostajesz? Weź, weź to, no bierz to, no. Ja tylko jeden item mogę. Ja pierdolę! Podnieś jeszcze serce.
Bo jestem ta... Jestem tankiem.
No bierz tą czapkę, nie? Nie, tego nie podnoś. Podnoś to. No, zabijamy tą babę. No nic, ja już to wezmę, bo to i tak jest aktywny item to. Wal w rurę! Miko! O kur... No i chuj. Dostałem damage. Dawaj, dawaj, dawaj! Let's go! Dobra, mamy jedną część już. Wal go! <laughs> Dobrze! Wiesz co?
Mhm.
Ja sobie chyba pozwolę to wziąć. O kurwa, jeszcze damage up. Dobra, weź ten damage up, ja nie chcę patrzeć na to. Yy... Chuj ci do dupy. A! No na chuj ty się do mnie tulisz, ty żulu! Let's go. Dobra, podnieś ten trinket, lepszy jest przynajmniej od tamtego. Yy... No to nic, to skakuj na bolca, nie?
Jak ostatnio.
Bolcuj, dawaj, bolcujemy go.
No dawaj, dawaj, no aż do, do, do końca.
Mam bolcować dalej?
Dark Bomb! Dark Bomb! Dobra, podnoś go.
Mam sekundę?
Już aktywnego itemka.
<laughs> No, Dark Bomb.
Łatwo? To ci żul jeden, co to? O! O pierdolę. No, u. <laughs>
Złoty kluczyk.
Jakaś poezja, kurwa. Miód na moje uszy. Boltuj go. O. No weź to sobie.
Mogę otwierać?
O, o. Za żul, oskamował nas.
No, ukradł ci, pół serduszka ci ukradł. O!
Jebać go.
O, serce czarne wydropił mi! Zostaw.
Czarne? To chyba te gorsze ci wydropił. A ze sklepu to prawie jak nie item. Zjebałem, jestem kurwą, cfelem, pizdą. No zajebiste, nie? Wziąłem. O Boże, to ta...
Co się stało?
No użyłem aktywnego itemu mojego. Ja się odsuwam od bossa jak najdalej. Let's go. No dobra, Angel Room na dziesięciu procentach? Niestety nie. Chcesz się zmniejszyć, czy... Nie wiem. Weź se te, albo nie wiem. Nie wiem. Bierzesz coś.
Nie potrzebuję tego. Nie.
No ale weź coś.
To to.
Dobra, ja biorę to w takim wypadku. Weź se co wolisz.
To dolne.
No to bierz, buziaczka. A nie, no to weź se oba. <laughs>
Nie chcę bomb.
Co to zmienia?
Czekaj, placing bombs.
Walisz rakiety teraz.
No.
No.
Dobra. Roken.
O!
O, bo za, była za bli... Uważaj!
O!
<laughs>
Pierdolony. Terrorysta, kurwa, zamachowiec. Wysadź tego Among Usa. Wysadź Amogusa. On nie ma hitboxów. Musisz w ścianę. No ty kurwo. Wysadź Amogusa. No i...
Ja pierdolę. Ten raz się dobrze ten... Dobrze się skończy na pewno. O, niechcący ten otworzyłeś secret. Biorę to, biorę to, biorę to, mam to w dupie. Mam to w dupie i to biorę. Eee... Dobra, jedziemy na ten.
Black Hearta dostałem od tego.
Mamuśkę, dawaj mamuśkę. Zjebałem. <laughs> Napier... Napierdalam starą rakietami. <laughs> A ten mnie kurwa prankuje. Nic kliknąłem. No i zajebiście. Pierdolę tą grę. Franek, proszę się nie wypierdalać, nie pozwalam. Devil Room? Dobra. Broken.
Kurwa, przepraszam!
Idź w chuj.
Ahmed Bombardiren.
Kazachstan! <laughs> Kazachstan zrzuca bomby! Kazachstan zrzuca bomby! Kazachstan zrzuca bomby!
Nie bierz mi ekranu, proszę.
Kazachstan zrzuca bomby! Kazachstan, kurwa, nie we mnie! Kazachstan zrzuca bomby! Pojebie mnie zaraz. Ja pierdolę, przestań. No ty mnie chcesz zajebać, nie? Koniec, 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 koniec! Dobra, Franek, chillujemy, nie? Na luzie ten bosik. Dawaj. Nie stój naprzeciwko mnie, kurwa, błagam. O! O! Gdzie jest moja muzyka, kurwa, z gry? Oddajcie mi moją muzykę. Mamy go, Franek. Mamy go. Let's go. Dobra, słuchaj. Suko. Mi by się to bardziej przydało. Oh, o Boże, Curse of the Unknown.
Ty, czekaj. Jak będzie na ciebie działał Cricket's Body? <laughs> Czy ja chcę się przekonać? Czy my się chcemy przekonać, Franek? To jest dobre pytanie, co? Dobra, weź to, weź to.
Tak, ten cracklet body.
Ta. No prawie. Prawie to wymówiłeś. Dobra, strzel w prawo.
Jak prawo.
No strzel w prawo. To jest prawo, twoim zdaniem?
A, no.
O kurwa, dobra, czyli to tak działa. Cztery bomby ci teraz wylatują z tego. Jak to strzelisz? <laughs> Dobra.
Broken.
Podnieś mam spada na chwilę, ale tam później tamtą se weź. <laughs>
<laughs> Bo.
Wszędzie są bomby!
<laughs> Biegam.
Gdzie? A tam. Kurwa, jeszcze. <laughs> Użyj tema. Nie wiem, ile mam H P. Nie mam pojęcia. A dobra, w sumie ja będę wiedział, kiedy mam jedno serducho. Dobra. Zabijmy sobie Blue Baby, zabijmy sobie niebieskie dziecko.
Baby.
Ja pierdolę. Ała! Dobra, chłop nie żyje. Nie, twój damage jest paskudny, przysięgam. Dobra, jazda. Dawaj. Ładuj go. Ło, ho, ho, ho. To powinno szybko pójść z twoim damage'em. Dobrze, okej. Jest luz. Ładuj, no ładuj w barana. Czemu stoisz w miejscu?
No bo nie dostaję damage'a. Bo dobrze właśnie umiem. Bo grałem.
A, to ja mam samemu teraz, tak? Kolego?
Dasz sobie radę, nie?
Ta no.
O kurwa. Wjebałem się.
O chuj.
No, o tym mówiłem.
Dobra. Wishing. Spokojnie, Franek. Ja mam, ja mam tak trzy, czterdzieści serduszek jakby coś. To tak bez czapki ci to mówię. Masz na twoją część bomba. Trochę mam problem z damage'em. Ale luz.
No mógłbym ci, ale <laughs> wiesz.
Możesz wbiegać, bo za tobą nóż lata, możesz tym nożem wbiegać w przeciwników. To będziesz najwięcej wtedy bił.
Ekstra na ekstra w nim?
No tak, no to wtedy właśnie ten. Albo chyba, że to nie działa.
Ta, daję damage. Ta, daję damage.
Luzik, Franek, ja naprawdę mogę... Czemu mi się Polaroid nie odpalił? He? No i zajebiście. Polaroid mi się nie odpalił? Czy ja mam schizę?